Ziomek, który na wakacje musiał jechać z rodzicami. Ten ziomek jest wbrew swojej woli targany na każde wakacje z rodziną. Typek może sobie normalnie chillować w łóżku, oglądając YouTube'a i nagle matka mu się wpieprza do pokoju, krzycząc: jedziemy na rodzinne wakacje! I cyk, brat przez następne dziesięć godzin jedzie autem bez żadnego internetu, słuchając muzyki z radia i krzyków swojego młodszego brata. Co jakiś czas zatrzymuje się na stacji benzynowej, by się załatwić, ale nic nigdy tam nie kupuje, bo przecież mama zapakowała kanapki z karmą dla psa na drogę. Zazwyczaj na takich wakacjach atrakcjami są jakieś muzea dla starych ludzi, a najlepsze widoki, na jakie możesz liczyć, to stos literalnego gruzu. I możesz być też pewien, że na tego typu wyjeździe twoi rodzice zrobią ci milion zdjęć, które później będą oprawione w ramce i wisiały w salonie do końca twojego istnienia. To moim skromnym zdaniem tego typu wakacje to najgorsza rzecz na świecie i ja nigdy tego nie lubiłem. Wyobraź sobie, że otwierasz sobie normalnie Instagrama, by zobaczyć, co u twoich kolegów, i nagle widzisz to. Ten ziomek potrafi zniknąć na tydzień, po czym powraca flexować się swoimi drogimi wakacjami. Z jego social mediów wygląda, jakby brat właśnie przeżył fabułę literalnego wilka z Wall Street. Na dosłownie co drugim zdjęciu stoi on przy jakichś palmach, robiąc jakieś dziwne miny, wynajmuje skuter wodny na piętnaście minut tylko po to, żeby zrobić sobie na nim zdjęcie na Instagrama, a w opisie dodaje teksty w stylu: kiedyś nie miałem, a teraz mam. Bracie, o co ci chodzi, że kiedyś nie miałeś? Twój ojciec posiada bank, a mama jest prawnikiem. Takie wakacje to ty masz co roku. I flexowanie się wakacjami nie kończy się, jak już przyjedzie. Ziomek będzie ci wspominać, jak zajebiście było w Dubaju jeździć na wielbłądzie przez następne trzy miesiące. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że ziomek będzie się starał udawać, że spędzenie wakacji na jachcie było normą. Coś w stylu: ta, moje wakacje to straszna nuda, bo zwiedziłem tylko Egipt, Sri Lankę, Tajwan, Japonię, Chiny, U S A, U K, Australię, Nową Zelandię. A tak naprawdę specjalnie zabrał ze sobą cały sprzęt fotograficzny, by tylko uchwycić, jaki zajebisty był jego wyjazd. I też zawsze tacy ludzie zachowują się, jakby oni za to wszystko zapłacili. Nie stary, twoja mama zapłaciła za ten wyjazd swoją jedną z dziesięciu kart.